Dzień dobry, dzień dobry. To ja, Gabryś. Ten odcinek jest zrobiony dla moich przyjaciół i dla innych. Dzisiaj ze mną jest Hubert. Przywitaj się.
Dzień dobry.
E, Hubert nie ma swojego kanału, ale może kiedyś, może założy. Dzisiaj pokażę wam, jak ten, przejść tą misję tak jakby, tak jakby wam to powiedzieć, tak, tak żeby włączając alarm. Ta gra już ją kiedyś nagrywałem i no nie odniosła dobrych statystyk, ale fajna jest ta gra. Ja zaraz jakby co to zrobię ten. Zrobię przerwę i widzimy się po chwili, bo musimy jakby zrobić taką no malutką. Okej, jesteśmy już po malutkiej przerwie. Nie wiem, czy to się nagrywa. E, U nas to trochę potrwało, ale u was to tak gdzieś minutka, sekundka mała. Dobra. Wchodzimy. Jakby teraz to muszę od kogoś wziąć ubranie. No, czyli tak po prostu... Znaczy, nie mogę wziąć ubrań, bo zrobiłem trochę źle, ale teraz no mam dobrą bronię. Już lepiej to by było zrobić na cicho, ale może jutro zrobię takie rzeczy na cicho. Teraz właśnie włączę się alarm, jak widzicie tam macie, nie ma kamerki, ale tam właśnie, o, widzicie teraz, ta gra jest angielska, więc trochę nieważne. Zrobimy przerwę i widzimy się za sekundę. E, tutaj właśnie robimy teraz przerwę. Dobra, wracamy już po przerwie, wróciła już policja. No, powiem wam tyle. Żeby to w ogóle przejść, to trzeba być, mieć najlepsze bronie na świecie. I chwila, ostatnia przerwa w tym odcinku. Dobra, jesteśmy już. Sorry, że tak dużo przerw, ale wiecie jak to jest. Czasami trzeba tak, czasami tak. Ta policja mnie już denerwuje. Znaczy to już teraz nie jest policja, ale jakby w innym kraju to jest, tylko ma inną nazwę. O, już Hubert wrócił. E, Hubert, grałeś kiedyś w tą grę?
Tak.
No. E, Hubert, jeszcze może, może kolejny odcinek też może będzie z Hubertem, ale to tak chyba, chyba, bo nie wiadomo nigdy.
Już niedługo będzie specjal nowy. Na tym będzie nowy specjal, bo w sumie nie chciałbym robić takich aż dużych specjali, że kilka tam godzin gram, ale ten, bo w sumie to trochę niemożliwe. Ale próbuję jak najbardziej ten, ten, przejść to. O, Hubert tam kicha. A my teraz biegniemy zrobić nasz cel. Gram jakby co to na, na tym, na najłatwiejszym poziomie. E, nazywa się Rokie. No i tutaj jest mega łatwo, bo policja nam prawie w ogóle nic nie robi. A ja lubię tą broń dlatego, że nie dość, że zabija na hita, to no to jest bardzo dobry, ma celownik i tą broń też bardzo lubię. O, i na przykład dobra, mamy swój cel. Pyk. I hakujemy teraz.
Dobra.
Robię przerwę, jak zrobimy ten komputer, bo nie, nie warto tutaj czekać.
Dobra, zrobione. Przerwa.
Okej, jesteśmy już po chwili. O, nie lubię tego, robić tego, ale nie wiem, czy skończymy dzisiaj całe. <laughs> A, to było, widzieliście, jak on umarł? Bierzemy ten. Tutaj drilluję to. Trochę trudno się to robi. I ten. To serio trudno się to czasami robi. Nie ma prawie sensu tej misji robić, bo tylko trzy tysiące to już lepiej zrobić taką no, trochę słabszą misję i więcej zarobić. Muszę coś swojego sprawdzić. pięć minut jeszcze.
Nagrywa się.
Okej, ja robię teraz przerwę i robię ten, i robię ten komputer. Co?
I tak to robię ciszej przyjdzie.
O! Hubert mówił coś tam teraz do mnie, nie wiem, czy wy to będziecie słyszeć, ale teraz najtrudniejszy początek, bo musimy albo e, znaleźć agent Hemlocka, no bo w sumie go trzeba znaleźć, albo jakimś magicznym sposobem e, we, wejść do pokoju jednego. Sorry, że tak mlam mlam, ale trochę się denerwuję, bo nie chcę zginąć. No i jak mamy agenta Hemlocka.
Okej, lecimy. Widzicie, jaki mam super pistolecik? To się zlagowało mi.
Ja teraz.
Ej, ja robię jakby co to przerwę, bo chyba nie uda nam się tego przejść, ale może uda, uda się, uda. Krótka chwila na pozdrowienia. Pozdrawiam Jasia z mojej klasy, pozdrawiam Huberta z mojej klasy, pozdrawiam Maxa z mojej klasy. O, dobra, wracamy po krótkiej przerwie R M F F M. Nie no, sorry, jaja sobie robię. E, jesteśmy i mamy najtrudniejszy kawałek. Przyleciał tu helikopter. E, jak chcecie zamówić pizzę, to proszę dzwonić po, e, do tych ludzi, to przylecą wam takim helikopterem. Nie no, żarty sobie robię. Fajn, fajnie to jest, że musimy go pokonać. Znaczy, to jest takie z drugiej misji już. Musimy brać teraz ciągle bronię, bo nie mamy własnych, więc kradniemy bronię. Bombę rzucił! No musiały być to shotguny. Dobra, tutaj są. Kurde, muszę znaleźć ten. O, on ma dobrą broń. Kurde, nie umiem znaleźć policji. O, jest. Nam w oka mignieniu go.
Wreszcie jakiś policjant!
No właśnie, wreszcie chwilę, muszę coś sprawdzić. O, dobra. Już niedługo. Kurde, muszę go szybko pokonać, bo mi się czas kończy. Ucieka, ucieka, dobra. Uciekamy! Udało nam się! Ludzie i dziewczęta, udało nam się. To już będzie koniec. Pozdrawiam te wszystkie osoby. No i pa!